Jak trener skrytykuje twoją postawę na boisku, jak reagujesz i dlaczego?
Nie jest to przyjemne być krytykowanym, to nie jest przyjemne i nie czuję się z tym dobrze, ale jak zrozumiem, jak po prostu spojrzę na to z tej perspektywy, że trener chce mi pomóc, żebym wiedział, co zrobić zaraz, już za kilka sekund w następnej akcji na boisku, no to podchodzę do tego pozytywnie, bo to jest chęć po prostu pomocy mi.
Jak reagujesz po brutalnym kontakcie i dlaczego tak?
Myślę, że każdy jest zdenerwowany, jak jest brutalnie faulowany, jak jest przekroczona ta granica, jak jest już jakby zbyt mocny ten faul, no to wiadomo, że reagujemy złością. Bo też jakby może być to już niebezpieczne i się dziwimy, o co chodzi, ale jeżeli jest to faul, który po prostu wynikał z gry, wiesz, no każdy chce wygrać, wynikał z gry i przeciwnik chce mnie zatrzymać, tylko nie dał rady po prostu w jakiś sposób i mnie przez to sfaulował, no to jest okej, to wiesz, no jestem zdenerwowany, ale zbijemy piątkę i będzie już potem okej, no taka gra.
I jak zapracować na szacunek?
Jeżeli ja chcę, żeby ktoś mnie szanował, jeżeli na przykład ja bym chciał, żebyś ty mnie szanował, to ja najpierw muszę uszanować ciebie. Szanować innych, szanować swoje obowiązki, respektować je i być gotowy ponieść konsekwencje swoich czynów i stać z brodą, twarzą do góry. Myślę, że wtedy przynajmniej większość osób będzie ciebie szanowało. Dzięki wielkie.